Jeden i drugi wywodzi się z kickboxingu. Jeden i drugi jest mistrzem świata tej samej federacji. Jest to walka, która zasługuje na miano walki wieczoru.
Jest to coś, o czym zawodnik taki jak ja może tylko po prostu sobie wymarzyć. Jest to ukoronowanie, uhonorowanie mojej całej kariery.
Pozdro sześćset, kurwa, lecimy tak, kurwa, w ten sposób, kurwa. Różal, kurwa, powróciłem, kurwa, do M M A, kurwa. Jakieś pół roku temu, kurwa, trenuję znowu, kurwa. Zobaczymy, kurwa. Myślisz, że jesteś, kurwa, wydziarany, kurwa, na ryju, to myślisz, że jesteś kozak, kurwa. Różal, kurwa, jesteś, kurwa, rozjebany przeze mnie, kurwa, od razu, kurwa. Raz, dwa cię, kurwa, rozpierdolę, kurwa, zobaczymy, kurwa, jaki będziesz, kurwa, kozak, kurwa. Jak cię, kurwa, zaproszę, kurwa, chociaż na sparring, kurwa, ci, kurwa, jaja z dupy powyrywam, kurwa.
Po prostu jeżeli chodzi o walki, to, to ja jestem Street Fighterem, jestem Street Fighterem.
Jeżeli ze wszystkiego się śmieje, śmieje się, że będzie walczył ze mną, śmieje się z dystansu, no to niech się śmieje dalej. Wielka gala, wielki zawodnik, wielkie miasto, ponieważ Płock jest moim rodzinnym miastem. Przyjdzie bardzo dużo moich fanów, przyjdzie bardzo dużo ludzi, którzy czekają na moją porażkę, także któraś z tych dwóch grup będzie usatysfakcjonowana po wyjściu z gali.
Wszystkich zapraszam, mam nadzieję, że będzie was tam kurwa dwa miliony, nie? Nie pomieści A W F tego, nie pomieści A W F tego, na pewno.
Z siebie wszystko na tej walce, postaraj się mnie znokautować jak najszybciej, staraj się mnie ubić, ja będę starał się zrobić to samo, dajmy najlepszą walkę, jaką kiedykolwiek ktoś widział w M M A. Jaką my, my jako stójkowicze pokażmy, że znajdujemy się w M M A i damy naprawdę dobry show, żeby gadali o tej walce przez tysiąc lat. Nieważne, kto z nas wygra, ważne, żebyśmy dali show, żebyśmy jak najbardziej się pobijali, żeby ta walka była najkrwawszą walką w dziejach M M A. Po skończonej walce zapraszam cię na wódkę.
Wiadomo, z byle kim też nie będę walczył, bo jak, jak przegrać, to też z kimś, a, a nie żeby przegrać z jakimś tam leszczem, wiadomo, nie? No.
No wiadomo, a powiedz...
Nie miałem w życiu tak, tak wymagającego przeciwnika, tak doświadczonego, także to jest bezapelacyjnie moja walka życia.
Moim głównym założeniem na walkę jest po prostu uderzyć na przeciwnika, tak? I albo ja pierwszy wygram tą walkę y, bardzo szybko, albo po prostu y, zmęczy mnie zawodnik i ja mogę po prostu nie podołać tego, tak?
No ale tak się...
To jest main event, na który czekałem.
To jest jeden z najciekawszych kontraktów, które ostatnio podpisała Federacja K S W.